Dzięki, Michael. Jest ze mną mieszkaniec Corktown, Todd Williams, który wczoraj około 23 został brutalnie zaatakowany przez swojego AX-400. Todd, opowiedz nam, co zaszło.
Jadłem sobie obiad w ciszy i spokoju. Nagle się na mnie rzuciła. Broniłem się, ale jej kompletnie odbiło. Bałem się o życie. No, prawie ją tłukłem, ależ zwiała.
Dziękuję, Todd. Niepokojące wieści dla właścicieli androidów. Policja wszczęła poszukiwania androida. Miejmy nadzieję, że go znajdą.
Nieprawda! On kłamie! To on chciał nam zrobić krzywdę!
PlayStation。